Kochani, witam serdecznie. Mati Kasny z tej strony. I jestem, jak widzicie, na środku Bałtyku. I jest kurwa ciężko, bo chciałem dopłynąć do Borcholmu. Ale kurwa nie wiem, czy dam radę, ponieważ już nie ma siły. Jestem o swoich rękach i nogach sam na środku takiego wielkiego morza, jakim jest Morze Bałtyckie. Mam nadzieję, że dopłynę do Borcholmu i tam nagram kolejny filmik, ale fale są coraz większe, jak sami widzicie. O, kurwa. Ja już nie mam siły, łapię mnie skurcze w jądrach. I jedyna moja szansa jest taka, że ktoś mnie uratuje. A jeżeli oglądasz ten film... O! Powiem wam, że woda już mi napływa do płuc. Zasubskrybuj ten kanał, daj komentarz, no i łapkę do góry oczywiście dla zasięgu. Mati Kasny łapa, pozdrawiam, hej!